Liderka lubelskiej socjaldemokracji polskiej Izabella Sierakowska będzie kandydować na prezydenta Lublina. Dziś posłanka oficjalnie ogłosiła swój start w wyborach.
Ulica ma tylko lewą i prawą stronę, ale nie ma lewicowych czy prawicowych poglądów, proszę Państwa. Przecież to, co ludzie w Lublinie potrzebują, potrzebują dróg, potrzebują dobrych rozwiązań komunikacyjnych, potrzebują pracy, potrzebują dobrego gospodarza, takiego gospodarza, który zajrzy w każdą dziurę.
Izabella Sierakowska jest najbardziej znaną marką polityczną w Lublinie, tak mówił podczas konferencji Krzysztof Szydłowski, odpowiedzialny w sztabie za negocjacje polityczne, a te ciągle trwają. Sztab Sierakowskiej zaproponował udział w tworzeniu list wyborczych wszystkim, którzy chcą związać się z lewicą. Jej zdaniem przyszły prezydent Lublina powinien tak rozwiązywać problemy mieszkańców, jak robią to na przykład prezydenci Rzeszowa czy Krakowa. Ale szczegółów dotyczących programu na razie nie ma, będą prezentowane podczas kon- kolejnych konferencji.